Dzień dobry, ja na pokład tylko z tą jedną walizeczką. No, widzę, że jedna, ale konkretna. Zaraz sprawdzimy sobie wymiary, dobrze? Wydaje mi się, że powinno być okej. Ja zawsze z nią jeździłam, nigdy nie było problemu. Tak, wszyscy tak mówią. Zobaczymy. Nie no, naprawdę, ja ją specjalnie kupowałam pod bagaż podręczny. No niech pani spojrzy. Wystaje dokładnie 2 centymetry. A to chyba nie będzie problemem. Ależ oczywiście, że nie. To będzie tylko dopłata, 200 euro. Teraz. Tutaj. Słucham? To jest drożej, niż zapłaciłam za ten lot w obie strony. Albo pani zapłaci, albo może pani oddać bagaż do utylizacji. Ale to jest tylko 2 centymetry. Tak, ale jakby każdy tak sobie wziął za duży bagaż, to też jest duże obciążenie samolotu i to też się wiąże z pewnym ryzykiem, tak? Aha, ale jak już dopłacę, to ten ciężar nie będzie problemem. Dokładnie. Co? To będzie płatność czy utylizacja? No dobra, niech będzie. Dobrze, w takim razie utylizację poproszę. Co? Nie mam w niej za wiele rzeczy, a już taniej sobie kupię nową walizkę. Oczywiście, jak najbardziej rozumiem. Przepraszam. Fryderyk, zwalniam się.